Dobry wieczór Państwu.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa na Wielkim Balu, zorganizowanym sto dni przed maturą w imieniu uczniów klasy trzeciej A
I klasy trzeciej B Liceum Ogólnokształcącego w Zespole Szkół imienia Świętej Jadwigi Królowej w Żegocinie.
Proszę Państwa, być może istnieją czasy piękniejsze, ale te są nasze. Motto naszego studniówkowego balu zawiera głęboką prawdę o niezwykłości czasu, których historię pisze każdy z nas, o fenomenie ludzkiego życia, o pięknym okresie młodości, kiedy człowiek chce zmieniać świat na lepsze.
Dzisiaj jednak nie filozofujmy, bo ten wieczór jest czasem zabawy. Nic dwa razy się nie zdarza. Studniówka jest tylko raz w życiu.
Trwa zaledwie jedną noc, noc niezwykłą, wspaniałą i jak na swoją niepowtarzalność zdecydowanie za krótką.
Jest nam niezmiernie miło, że zaproszenie na nasz bal przyjęło wielu dostojnych gości.
Bardzo gorąco witamy panią dyrektor Danutę Pączek.
Cieszymy się, że zaszczycił nas swoją obecnością wójt gminy Żegocina, pan Jerzy Błoniarz.
Serdecznie witamy proboszcza parafii Żegocina, księdza Leszka Dudziaka oraz księdza katechetę Janusza Klasa.
Miło nam gościć przewodniczącego Rady Gminy Żegocina, pana Jana Marcinka.
Bardzo serdecznie witamy nasze wychowawczynie. Wychowawczynię klasy trzeciej A, panią Jadwigę Pączek.
I wychowawczynię klasy trzeciej B, panią Teresę Stachoń.
Witamy serdecznie wszystkich Państwa profesorów.
Serdecznie witamy przewodniczącego Rady Rodziców Liceum Ogólnokształcącego w Żegocinie, pana Piotra Legienia.
Witamy gorąco wszystkich naszych rodziców.
Witamy serdecznie wszystkich zaproszonych gości i Was, koleżanki i koledzy.
Dzisiejszy piękny zimowy wieczór zgromadził nas na piętnastej jubileuszowej studniówce. Ten jubileusz jest, jak wyczytałam, kryształowy. W osiemnastym roku istnienia liceum go obchodzimy. Tak więc kryształowego poloneza zatańczy dzisiaj czterdziestu trzech licealistów z klasy trzeciej A i trzeciej B. Tradycja każe organizować takie bale na sto dni przed maturą, zaiste do rozpoczęcia balu, do, do rozpoczęcia egzaminu maturalnego dwa tysiące jedenasty, czyli do czwartego maja, jest około stu, a dokładnie sto dwa dni. Drodzy trzecioklasiści, w rok zakończenia liceum i waszego egzaminu maturalnego wpisuje się niezwykle ważne wydarzenie, jakim będzie beatyfikacja Jana Pawła drugiego w dniu pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku. Będzie to dla wszystkich Polaków, dla mojego i waszego pokolenia niezapomniane przeżycie. Jan Paweł drugi powiedział, że młodość jest czasem, w którym należy szukać, odkrywać nie tylko sens życia, lecz także trzeba znaleźć konkretny projekt na życie. Młodość jest okazją, której nie można stracić, bo więcej się już nie powtórzy.
Słowa te zawierają wielką mądrość. Młodość to najpiękniejszy czas w życiu każdego człowieka, a ten okres wy właśnie przeżywacie. Nikt nie może stracić swojej młodości. Każdy z was powinien znaleźć właściwą ścieżkę i właściwy kurs. Musicie uwierzyć, że wartości, którymi kieruje się rodzina, szkoła i Kościół, nigdy was nie zawiodą i bezpiecznie naprowadzą na właściwą ścieżkę i właściwy kurs w dorosłym życiu. Cieszę się niezmiernie, że na waszych pięknych zaproszeniach znalazła miejsce patronka szkoły święta Jadwiga Królowa. Docenił jej niezwykłą osobowość nasz Jan Paweł drugi. Kanonizował ją bowiem ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku na krakowskich Błoniach. To także świetny wzór na dzisiejsze czasy. Do tych wielkich i bliskich naszym sercom ludzi Jana Pawła drugiego i pani Wawelskiej będziecie pewno szturmować w trudne majowe dni, jakie niedługo nadejdą. Egzaminy maturalne wymagają odporności i zdecydowania, koleżeństwa i przyjaźni. Z naszej strony profesorów, wychowawców możecie oczekiwać życzliwości dla waszych poczynań, bo bez więzi życzliwości nie powstanie ni żadne miasto, ni nawet dom. Drodzy rodzice, kochani trzecioklasiści, kończąc, pragnę serdecznie już teraz podziękować szanownym rodzicom, wychowawcom oraz Wam, droga młodzieży, za organizację dzisiejszego balu, który mam nadzieję, że przejdzie do historii naszego Żegocińskiego Liceum jako piętnasta kryształowa studniówka dwa tysiące jedenaście. Niech więc żyje dzisiejszy bal. Życzę wszystkim wspaniałej zabawy do białego rana. Dziękuję bardzo.
Cieszę się, ponieważ te osiemnaście lat, można powiedzieć, to nie jest dużo, ale jakże wiele zmieniło w życiu tego naszego środowiska. Poprzez to, że mamy znakomitą średnią szkołę.
Chciałem w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować rodzicom za to, że zaufali Wam, zaufali nam i mogli doradzić, jeśli tak mogę powiedzieć, Wam, koleżanki i koledzy, że jesteście w naszej szkole. Chciałbym bardzo, aby kolejne pokolenia korzystały z tego dobrodziejstwa, z tego, że jesteśmy razem, z tego, że możemy wspólnie decydować o wielu rzeczach, z tego, że będziemy poprawiać nasze środowisko. Pani dyrektor, chciałem Ci bardzo gorąco podziękować. Chciałem podziękować również Paniom wychowawczyniom, które są tu wspólnie z nami. Dziękuję bardzo serdecznie Państwu profesorom tu obecnym. Dziękuję Radzie Rodziców. Koleżanki i koledzy uczniowie, absolwenci. Mówiła Pani dyrektor, że jest to szczególny wieczór. On jest szczególnym, ponieważ on się już nie powtórzy, a jest również dlatego szczególnym, że pod nadzorem, znaczy pod, pod, przy, przy pozwoleniu Państwa profesorów, rodziców, możemy się wszyscy wspólnie tutaj pobawić, pomarzyć, podziękować sobie wzajemnie, ale pamiętajcie o tym, że jutro jest niedziela, jest poniedziałek, są zajęcia, jeszcze sto dni do matury, później studia. Życzę Wam, abyście Państwo zdali wszyscy egzaminy i aby spełniło się wszystko to, co sobie planujecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję rodzicom. Który ojciec, która matka nie chce, by dziecko było szczęśliwe. I kochani rodzice, róbcie wszystko, nie tylko teraz z okazji matury, ale i po maturze, by uchronić swoje dziecko od kryzysu. Była w tamtym roku powódź. Po powodzi można szybko odbudować domy, w ciągu roku, dwóch. Ale powódź moralna, która ogarnia serca młodych ludzi, nie jest do odrobienia w ciągu jednego roku. Czasem ta powódź moralna jest nie do odrobienia. Dlatego życzę wszystkim rodzicom, nauczycielom, wychowawcom, pani dyrektor, byśmy, byście razem z nami, razem z panem wójtem, z panem przewodniczącym rady, dołożyli wszelkich starań, by ta powódź moralna w naszym, w naszym środowisku, w naszym ogólniaku nie zbierała przykrych żniw. Powódź ta moralna jest gorsza niż powódź ta, która dotknęła Polskę w ubiegłym roku.
Maturzystom wszystkim życzę nie tylko zdania matury, ale takich wyborów życia, żebyście nigdy nie, nie żałowali tego, co wybierzecie. Dlatego bardzo też podpowiadam maturzystkom, maturzystom, by czasami prosili tego, który jest dobry, dobrym doradcą, by wam podpowiedział, co wybrać, jaką iść drogą, by być szczęśliwym, by nie przeżywać kryzysu. Dziękuję.
Do Was skierować krótkie życzenia. Są w życiu różne dni. Są zwykłe dni i są te dni świąteczne. Właśnie do takich świątecznych, radosnych dni należy zaliczyć dzisiejszy dzień. I tego Wam życzę z całego serca, aby ten dzień, ten dzień radości, radości z tego, że dobiegliście do pewnego etapu, że dziś właśnie to świętujecie, aby Wam zapadł jak najlepiej i pozytywnie w pamięci, abyście zawsze do niego wracały, chętnie go wspominali i z tego w życiu również mieli później określoną satysfakcję. Życzę Wam na progu tej dojrzałości, bowiem wchodzicie już w okres dojrzałości, dojrzałych wyborów, dobrych, dojrzałych wyborów, aby przyniosły Wam pożytek, rodzicom radość i pośrednio również nam radość. Życzę, aby ten trud, który wyście włożyli, który włoży, w trud, który włożyli wysiłek nauczyciele, właśnie przyniósł określone dobre owoce, a wszystkim dużo przyniósł pożytku. Na dzień dzisiejszy życzę Wam właśnie wiele, wiele radości, dobrego świętowania, bawcie się do y, samego białego rana i zawsze chętnie wracajcie wspomnieniami właśnie do tych dobrych, ciepłych dni, które Was spotkały w tejże szkole. Wszystkiego dobrego.
Kochani, to wasz pierwszy dorosły bal. Przygotowaliście się do niego bardzo długo i bardzo starannie. Piękne toalety maturzystek, fryzury, makijaż, eleganccy młodzieńcy, wytworna sceneria sali balowej, zaproszeni goście, dostojny staropolski polonez. To dzisiaj. A przecież niecałe trzy lata temu byliście gromadką trochę wystraszonych dzieciaków, niepewnie rozglądających się po szkole, nieśmiałych wobec nowych nauczycieli. Na moich oczach staliście się dorośli, a dzisiejszym balem wkraczacie w dorosłe życie.
Wiem, że macie wspaniałe marzenia i plany. Dobrze zdana matura, studia, kariera zawodowa, podróże, miłość, udane życie rodzinne, niezależność finansowa. Jestem pewna, że znajdziecie w sobie siłę, upór i determinację, aby je realizować. Życzę Wam tego z całego serca. Wasze sukcesy zawsze będą bowiem mnie cieszyć, bo jesteście moimi dziećmi, moją klasą, moimi uczniami, moją radością, a czasem również moimi zmartwieniami. Mottem dzisiejszego wieczoru uczyniliście słowa: być może istnieją piękniejsze czasy, ale te są nasze. Twórzcie więc piękną i szlachetną rzeczywistość, bo to przecież wasze czasy. Niech rok dwa tysiące jedenasty będzie dla was pomyślny i szczęśliwy. Dzisiaj, tak jak zaplanowaliście, bawcie się i radujcie, ale już jutro pamiętajcie, że życie to nie tylko zabawa. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, moi drodzy uczniowie, raz jeszcze witam serdecznie. Dzisiaj przy piętnastej studniówce w Liceum Ogólnokształcącym w Żegocinie i ja mam swój skromniutki, prywatny jubileusz. To piąta studniówka w klas klasy, w której mam przyjemność pełnić rolę wychowawcy. Moja miła klaso trzecia B. Ja powiem krótko. W mojej opinii i w moim sercu zasługujesz na miano klasy na piątkę. Kochani, życzę Wam, abyście hasło, które jest mottem naszego balu, zawsze właściwie interpretowali. Naszych czasów nikt za nas nie przeżyje, nie uczyni pięknymi i nie uszlachetni. Nikomu też nie będzie dane przeżyć ich jeszcze raz. To też tak postępujcie, aby potem nie żałować czasu straconego, lecz na każdym etapie życia mieć poczucie spełnienia. Wielkiej satysfakcji z dobrze wykorzystanego czasu życzę szczególnie na ważny okres podsumowań etapu życia uczniowskiego, który nastąpi nieubłaganie za sto dni. A dzisiaj świetnie się bawcie, bo ten wieczór jest na zabawę czasem najodpowiedniejszym. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, na zakończenie przytoczmy słowa Jana Kochanowskiego. A teraz ten wieczór sławny święćmy jako zwyczaj dawny, biesiadując do świtania, nie bez pieśni, nie bez grania.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, Poloneza czas zacząć.